Tutaj macie pięciu ostatnich subskrybentów. Jak chcecie się tam znaleźć, to zostawcie suba. Ja pierdolę, jestem na tym, na dachu.
Ustaw się tam. Słyszysz?
Nie mam klamki, ja uciekam stąd. I jak skoczę, to mam B W. Lipa, jak będzie cofać cały czas. Ej, halo, psy, psy, dobra, mamy, mamy. Dobra, jest pościg. Jest pościg. Dobra, macie się przywitać, jak chcecie w sumie.
Wjechałem w nich, wjechałem w nich.
Siemano.
Siema, siema. Wjechałem w nich. Joshua Crusher.
Arthur Larsen to jest frajer w sumie, to jemu łatwo będzie uciec. Gorzej jak Joshua przyjdzie, on jest kurwa kotem w tych pościgach. Czekaj, mam pasy?
Dawać mi info. Właśnie nie zapinaj pasu specjalnie.
Nie no, teraz jak nas ścigają już, to zapnę, bo jak przypierdoli, to wiesz.
Dobra, dawać mi info cały czas.
E, jedziemy w stronę... <laughs> Kurwa, będę ci dawał info jak policja. Jedziemy w stronę stadionu.
Gdzie jest stadion?
Nie wiesz, że stadion koło domu C J'a.
Dobra, aha. Jeszcze się dołączyły S J K i F B I.
Ta, teraz na Las Colinas jedziemy. Jak wiesz jest. Tam gdzie Latynosi siedzą, my nie. Jak Sommer w sumie. E, nie pituj ich, bo będą ci oponki robić szybko.
Ja jadę
W mieście się nie wolno pitować.
Latynosi gdzie siedzą, bo wiesz, ja...
Na Maini Sommer. Ale, ale to wiesz tylko ten. O co? Znaczy chyba, że a tak w sumie. Dobra. Jesteśmy k-, koło Pigpena jak teraz coś.
A dobra, aha, bo tam...
O, jest druga. O kurwa! Ej, teraz to lepiej, chłopie.
Szykuj się z tą patriotą.
<laughs> Ja pierdolę! Tak w ogóle to mamy plany jeszcze, żeby do P C J-ki po prostu spierdolić. Nie, jeszcze moje chwilę pouciekam, co do pościg minuta. Normalnie. Ja bym się w ogóle teraz do widzów powiem, aby ktoś chciał jeszcze pościg, to macie pisać na net four game, na P M jakimś.
No widzę.
Pozdrawiam wszystkich.
Ta, pozdro tutaj. Kurwa, ile tu ludzi. Pa, tam ci ich blokują, bo dawaj, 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 Niki ich zblokowała. Dawaj właśnie, jeździ tylko o blaców, oni będą ich blokować. Dawaj przeciośkę, przeciośkę. W lewo, w lewo teraz.
Niki kupiłem to sabrę. Rancher, rancher.
Ej, Rancher!
Dawaj przez ten, dawaj przez Jefferson. Tylko nie, tylko nie zapierdol, już pół H P mam, kurwa, tak jeździsz. Dawaj przez Jefferson.
Pasy pozapinajcie.
Kurwa, oni na awku siedzą.
O kurwa.
O kurwa, tutaj. I z drugiej strony, aby ktoś stał, to masz kaplicę, H P. Za chwilę mnie rozpierdolisz, tak jeździsz, kurwa. Już pół H P mam. Na spacji tak nie wjeżdżaj sabrą. Po prostu odpuszczaj gaz jakby i jak już będziesz zakręt wchodzi, to full po prostu. Bo sabrą ciężko inaczej.
Ciebie psy goniły, czy mi się zdawało, ktoś mi pisze. Tam, nie. <laughs> Dobra, jest git. Ale masz tylko dwie radiole. Jedna wyjebała prawie. <laughs> Dawaj, spróbuj jeszcze raz. Jeździ tam cały czas, bo tam dużo osób jest, łatwo ich będzie zgubić.
Gdzie jesteście?
Eee, na Sewilli. Na gwieździe.
Wziąłem gościa co magnata, będzie do nich strzelał, stary.
A to, <laughs> to każdy magnata na ile prawie. O kurwa.
Jedziemy, jedziemy.
Uuu, zajebaliśmy w Ranchera, lipa.
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście szybko?
No, lipa, lipa.
Dobra, je, jedź, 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 jedź.
Gdzie jesteście?
My jedziemy, jesteśmy koło siłowni na Ganton.
Persona, ty się ustaw P C J.
O kurwa. <laughs> On wszystkich kurwa taranuje.
Dobra, gdzie wy jesteście?
Dymi się ta sabra już, ja pierdo... Kurwa, trzy... Nie, dobra, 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 dobra. Jedzie tam ktoś za nami jeszcze oprócz nich. Cztery, chyba cztery radiole są na razie.
Spokojna.
Trąb, trąb!
Trzy, cztery, no.
Paul, gdzie ty jesteś? Naszy Filip, no kurwa.
Citak, citak jest, citak.
O to elo, kurwa! <laughs> Wysadzaj jak się za chwilę.
Jest Radiola, Radiola.
Glenpark.
Tylko, tylko nie zapierdol, bo nie mam H P, chłopie. <laughs>
Sam cię zwodował.
Ja pierdol. Nie, masz laka, e, znaczy Net for Game cofa. Net for Game cofa.
Dobra, gościu z gnatem ze mną jedzie, stary. Mamy to wygrane.
Jak ktoś ogląda w sumie w tym momencie, napiszcie Sabrę w komentarzu. O statystyk.
Sanchez, napiszcie.
No też możecie. Napiszcie dwa komentarze jeszcze lepiej. Nie wiem ile było pod tym pościgiem, bo w sumie w ten sam dzień nagrywam, co go wrzucam. No ale myślę, że dużo, więc zrób, dobijcie tyle samo.
Jana.
Ustawcie się P C J w tym miejscu.
Dobra, ej, jeden do, jeden do wody wpadł? Nie, myślałem. Myślałem, że na Glen Parku jesteśmy jak coś. Jesteśmy na Jefferson ten, ee, hotel. O kurwa. Przejeżdżaj tam przez nich jakoś, nie wiem. Rancher tam jeździ.
Jefferson?
Aha.
To dawać tutaj pod Pigpena szybko, on będzie strzelał.
Jadę.
Pigpena szybko.
Cztery radiolki. <laughs> Pięć, pięć. Chyba pięć, no. Kto to jest? O kurwa. Uważaj, żeby cię ten... Nie nawracaj, nie nawracaj. Nie, cztery, pięć. Pięć radiolek jest. Zaraz mój rekord przebijesz, chyba że ich tyle na służbie nie ma. Ale ci tak będzie ciężko. O kurwa, następna. Jesteśmy na boisku w sumie.
Już nie zjebiecie.
Citacha wywaliło, Citacha z gry wywaliło, skraszowało go.
Cztery, pięć, sześć. Chyba sześć radiolek mamy teraz. Chyba całe L S P D nas ściga aktualnie.
Dawaj, ukryjmy się gdzieś, żeby strzelać do nich.
O...
Weźcie!
Ej, jedna radio... Oka, nie, druga. Ej, ciebie cofa, ty ich zaraz na lag. A nie, myślałem. Bo oni nie wiedzą, jak jechać, bo cię cofa. Jedź na Jefferson, jedź na Jefferson. Wóź się tu cały czas, bo mi ten... I trąb tu, trąb... Albo nie, dobra, oni się skapli chyba. Radiola blokuje ten wjazd tam.
Gdzie jesteście?
Wozimy się koło Glen Parku teraz.
Dobra, to ja jadę ten.
Nie no, Sabre się ciężko ucieka, ją tak rzuca.
Ja jestem na Jefferson.
Tylko żeby ci auto nie buchło, jak będzie już czarne, to nie wiem, y, musimy ten plan wykonywać.
Kurwa, jakbym miał...
Ustaw się już tą P C J-ą tam.
Masz, nie, ma pięćset H P, jeszcze luz, jeszcze luz. Do od dwustu pięćdziesięciu bucha, więc tak przy trzystu można wysiadać.
Dobra, wolę, żeby wybuchła, a nie spowodowała. Bo jak do wybuchniętego pojazdu chyba nie daje blokady.
Y, mogą dać blokadę. Mogą ci dać blokadę. Chyba że zniknie automatycznie.
Patrz teraz.
Ale na wrak ci mogą nałożyć.
Ty teraz nagrywasz.
Ta, nagrywam, nagrywam cały czas.
To po... Wszystkich.
Ta, macie pozdro. Macie niki w sumie mówić. Jakie macie.
Lightom.
No.
Kierowca.
<laughs> Kurtis kierowca taka. Dobra, dwie, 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 Rancher gdzieś pojechał. Jedź w lewo, bo Rancher ci sprawi, może wie. A, lipa. Uważaj, bo tu Rancher ci może mógł wyjeżdżać.
Pigpena, bo tu gościu z Diglem celuje już. Jak będziecie jechać na...
A pod Pigpena może mieć ciężko teraz tutaj.
Dawaj, dasz radę, ja ich będę blokował. Ja wyjeżdżam od razu, jak będę was widział.
Dobra, dwie radiolki, ale nie ma już przynajmniej pięciu. Dwie radiolki jest git.
Walczy.
Ty, ale bez kitu, odpaliłem nagrywanie i nie laguje. <laughs>
Dawaj, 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 dawaj.
Ha!
Pigpen, Pigpen.
Ustawię tutaj motor.
Ej, ty masz kurwa szybsze auto niż od nieba. Albo jakąś blokadę sobie ustawili.
Skakali, widziałeś? Czyli tego murka.
No, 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 no. Trzy radiole za nami są teraz. W stronę Las Venturas jedziemy. No kurwa. Jakbyś im chłopiec uciekł, to ja pierdolę.
Jedziecie po twojego piszczena?
Dobra, jak kładę to P C J, dawaj.
Ciekawe, czy my na rozprawę wezmą, kurwa.
Co jest obok?
Jak coś, to za Ubera <laughs> robisz.
Po, pokaż mu jak. Pokaż mu jak, żeby wyszedł na dach.
Ej, cztery są. Ej, bo tu blokadę ma za chwilę na drodze, Curtis. Ej, za chwilę to cię blokada zatrzyma. No, no właśnie zjedź. Bo tu jest blokada do Las Venturas. I z...
O kurwa, ten, co odjebał! Patrz, gdzie wszedł.
Dobra.
Tylko kur...
Patrz, ale ma, ej, dawać pod Pigpena, on ma taką miejscówę.
Ej, my jesteśmy w Palomino Creek.
Jest tu, gdzie się skacze przez dro...
Gdzie to jest?
przez... Gdzie jest urwany most.
To weźcie, wróćcie.
A, ej, przez urwany most jakbyś skoczył?
Kurde, to weź... Nie, to wtedy was wywali automatycznie.
O, to, to nie skocz.
Dawać, bo... Pena, szybko. Gościu na dachu jest, będzie strzelał do was, stary.
No, z Diglem jest drugi.
Ta Don, do nas będzie strzelał, to... O kurwa.
Nie do was, do policji, do nas.
Teraz jakbyś chłopie w Ranchera przykurwił, to już bym miał B W.
By było wybuch, nie?
Pozdrawiam tego co z gościa, co kurde teraz na dachu siedzi i będzie celował.
Ale Cheetaha mamy na plecach, on nas kurwa dogania. Te zwykłe radiolki on by pogubił, tylko Cheetah... Jest w sumie jedna radiolka i Cheetah, jakby Cheetaha nie było, to lightowo żeśmy gubili radiole.
Się przebije oponki.
Ej, to w Cheetaha niech strzela. Zajeżdżaj tam pod Pigpena.
Damy radę, dobra, dawać pod...
Ej, jedna radiola, jeden Cheetah, lightowo. Jak rozpierdolicie Cheetaha, to easy ten. Normalnie, Cheetaha gubicie i chuj im do dupy. Gorzej jak ja kurwa rozprawę dostanę jeszcze jakieś kurwa grzywnę.
X D. Dobra, damy radę, spokojnie, gościu z diglem jest na dachu.
Kurwa, z jednym diglem, co on zrobi? Dobra, trzy radiolki chyba. A. Dwie radiole Cheetah, kurwa. Nie, ale dobry pościg.
Jedziecie czy nie?
Tak, jedziemy, jedziemy.
Jedziemy, jedziemy.
Jesteśmy w sumie już niedaleko. Zaraz będziemy w sumie, za piętnaście sekund, dziesięć. Dobra, jedziemy, <laughs> już jesteśmy prawie. Jesteśmy, jesteśmy pod Pigpenem.
Dobra, damy radę.
Jadą.
No chłop nie strzela w ogóle, on się stoi i patrzy. O kurwa!
Dawać jeszcze raz.
Daję pod plan B, daję pod plan B, bo już mamy czarny dym. Dawaj, ustawiaj się P C J-tą. Ja, Edgara, ja cię wysadzę pod tym, pod Blutsów. A ja ucieknę tą P C J-tą.
Dobra, kurwa, dawaj, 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 dawaj pod blaców.
Nie
Gdzie jesteście?
Dobra, wisia...
uciekniemy to P C J, stary.
O kurwa, o kurwa. Staj, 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 staj! Albo nie, nie ma tu nikogo, jedź, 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 nie ma nikogo.
Uciekaj pieszo, uciekaj pieszo!
Ej, on ma gościa z diglem, on ma gościa z diglem.
Uciekaj pieszo, bo mnie zablokują! Daj!
Stój, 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 stój! O kurwa, a ja dostałem.
Dobra, gościu ma digla, dawaj.
Ej, ja leżę.
Pomóż mi szybko.
Kurwa, pomóżcie mi! Chłopaki! Ja pierdolę! <laughs>
Wie, tam gdzie ma...
Ja pierdolę, jestem na tym, na dachu.
Ustaw się tam. Słyszysz?
Nie mam klamki, ja uciekam stąd. Jak skoczę, to mam B W. Ej, Niki jest!
Ustaw się.
Niki! Kurwa!
Konie psiarskie, bo one was gonią.
<laughs> Uciekaj! O kurwa, zenki walą do Sancheza! Uciekliśmy, kurwa mać! <laughs> Blaci mi pomogli, ja pierdolę, co akcja, ty!
Dobra, dobra.
Ustawiłeś tą P C J?
Jeszcze nie, jeszcze nie. Stary, ja jestem niedaleko
Ustaw ją szybko i mów.
<laughs> Stary.
was.
Ustaw ją tą P C J w tym miejscu, co ci mówiłem. W tym dołku na... Ja się przesiądę.
Przebili mi oponki.
Kto? Tobie?
Ej, dobra, uciekliśmy, kurwa mać!
Zarąbiście.
Bo nie od nich.
Kitraj się, nie pierdol.
Dobra, kupi ktoś oponki?
<laughs> Ja pierdolę, blaci mi pomogli, kurwa.
Opony mi przebili.
Chcesz P C J?
Opony mi...
Dobra, mam lepszy pomysł. Mam lepszy pomysł.
Paul, Paul, ty masz P C J, dawaj ich P C J.
Lepszy pomysł.
Dobra, Essa, uciekliśmy.
Wybiegnę, wyskoczę do gdzieś w centrum, zacznę uciekać i, i wskoczę gdzieś do biznesu i się zamknę.
No rozjebali mi opony. Frajerzy.
<laughs> Co to było?
No a było tak pięknie, już was goniłem.
Czyli takie radiola mnie goni jedna.
<laughs>
Jak wy zobaczycie, co się odjebało, kurwa, yy, na odcinku, to ja pierdolę.
Dawać ukośnik przejazd i wjeżdżajcie do tego, do, do jakiegoś garażu, co nie? Albo do ten.
Macie klucze do garażu z tym? Yy, w tym, albo nie, bo to będzie, nie będziemy mogli. O kurde, wjechałem do centrum, to są takie lagi, że to jest.
Ale drzwi wam wypierdolą.
<laughs> Dobra, ja na razie będę kończył, bo w sumie i tak nie widzę, co robicie. Więc <laughs> ja, ja spierdoliłem. Chyba że ktoś tam u was ma nagrywanie, to bym mógł na waszą perspektywę wrzucić. Ma ktoś jakiś program, czy nie macie? Czy was złapali was już, czy nie?
Ja nie...
Jadę sobie na paczki walić to.
Dobra, dobra, to tam, to tam możecie się pożegnać.
Ha! Tos? Yy, workshop, bo mam oponki, co nie?
Lajka możecie zostawić, suba i tak dalej.
Żyję w tym.
Więc trzymajcie się, yo!